No hej! Witajcie w nowym wideo. Zapraszam Was dzisiaj na OPENBOX paczek, które otrzymałam, także serdecznie zapraszam Was do oglądania. I co, kochani? Może zacznę od pierwszej rzeczy. Nie wiem, czy tu, o. Tu mam paczkę od Ani, bo wygrałam u niej konkurs, no, jak to się mówi, we Vlogtoberze. I wczoraj odebrałam tą paczkę i pokażę Wam, cóż to takiego jest. No i może zacznę właśnie od takich liści. Będę w ogóle robiła stroik jesienny, bo jeszcze w sumie jest <clears throat> cały listopad, więc na pewno będę robiła, tylko muszę takie gałązki kupić. Już widziałam w Aldi są, więc będę kupowała i zrobię. Także pierwszą rzeczą są takie listki. Tu w środku jest 25 sztuk. Także no, nie wygląda, żeby było aż tyle, ale no, może. Także takie pierwsze listki. No i druga rzecz, tak mnie rozczuliła, tak się ucieszyłam, że akurat wylosowało na mnie tą rzecz, że naprawdę. Kolejną rzeczą są jeżyki. Czekajcie, dzwoni mi telefon. W każdym razie kontynuując. <laughs> Takie jeżyki. I tak bardzo liczyłam, że akurat je wylosuję, bo były jeszcze grzybki do wyboru. Nie wiem, czy tutaj, o, tutaj są te grzybki. Te widzicie, o tu. Ale ja tak bardzo chciałam te jeżyki i się ucieszyłam. I powiem wam, że zrobię taki stroik jesienny. Już mam pomysł. I może po prostu wam to nagram, jak ozdabiam. Także to jest to. I jeszcze do tego była maseczka z Isany. Tutaj mi Radek wszystko z niemieckiego przetłumaczył, że to jest peeling cukrowy z kokosa i maska z ananasa, chyba nawilżająca maska, czy jakoś tak. I tu jeszcze jest napisane, że do każdego typu skóry, czy coś takiego. No tak mi wytłumaczył, bo on lepiej niemiecki zna. Także będę robiła maseczkę za niedługo, to zobaczymy, jakie będą efekty, ale wydaje mi się, że spokojnie na 4 razy wystarczy, bo dużo jest jej w środku, także taka nagroda od Ani, także serdecznie pozdrawiam Ciebie, kochana moja. Jestem szczęśliwa. No, to jest jedna rzecz. A kolejna rzecz jest tutaj, to jest awizo. <laughs> No i muszę się wybrać na pocztę, bo już nie wiem, czy widzieliście, w którymś tam filmie mówiłam, że po prostu zrobiłyśmy z Asią, tą, z którą się spotkałam w Warszawie, paczkę na wymianę. I chyba, nie wiem, czy od wakacji się nie zbierałyśmy, żeby to wszystko, wiecie, wysłać. I jest październik i na szczęście się udało. <laughs> Moja paczka dotarła do niej, a teraz ja idę odebrać tą, co dostanę od niej. No hej, jestem już z powrotem. Czekajcie. Zagrzałam się, jest okropnie gorąco, naprawdę. Lato tej jesieni. No i mam paczkę od Asi. No i otwieramy, zobaczymy, co tam jest. Co nam Asiula tutaj kupiła. Ulala! Słuchajcie. Zobaczcie. No po prostu to ja wysłałam totalną bidę. <laughs> Jeju! Dobra, lecimy po kolei. Maskara Fat Lash, czyli mają być jakieś grube rzęsy, tak? Coś takiego. Pokażę wam. Taka maskara. No, będziemy testować. To jest... A, Oriflame. Jaką ja bidę wysłałam. Kolejna rzecz z Oriflame. I to jest concealer. O, akurat nie mam, akurat mi się skończył, to przetestuję. Illuskin Concealer. No, a tutaj jest napisane, co on ma robić? Nie, chyba niekoniecznie. Pokażę wam. Taki concealer. Będziemy testować. Czekajcie, otworzę, zobaczę. Kurde, jak on ja... Tak to wygląda. Także taki korektor. No, ciekawie, ciekawie. Kolejna rzecz. Bob's Nail, ślimak Bob. Jabłkowo-malinowe przekąski owocowe. Moc jabłka i maliny. Także zobaczcie sobie. No po prostu no takie urocze to jest. Tylko owoce bez dodatku cukru, bez konserwatów, barwników, nie zawiera glutenu. Coś dla mnie. Jest tu skład? Aha, jabłka i maliny tylko. Czyli to są takie pewnie liofilizowane owoce. No super. Będę testowała. Także super, dzięki serdeczne. Patrzymy dalej. Kurde, tu jest tyle rzeczy. Wow. Kolejna rzecz z Oriflame.
To jest chyba coś do ust. Tender Care Protein Balm. Czyli coś do ust chyba. Zobaczmy sobie, tak? Krem uniwersalny z woskiem pszczelim. Aha, czyli to jest krem. Sfokusuję. Taki kremik. Taki kremik, super. O kurczę, zobaczmy, co tu jeszcze jest. <laughs> Jakie urocze! Jakie urocze, masakra, zobaczcie to. Jakie urocze. Będę to na pewno nosić. Ja uwielbiam gumki do włosów. No po prostu, no magia. <laughs> Super. Dobra, lecimy dalej. Próbka z Golden Rose BB Creme. O, to mi się też przyda, bo chcę z Golden Rose jeszcze wypróbować coś. Zobaczcie sobie, taka próbka i to jest 01 Light. Aha, czyli to jakiś jaśniutki jest. Fajnie. Czy to coś już... Aha, on jest z filtrem UVA i UVB. 25 filtr. Super, super, kolejna rzecz. Boże, ale tu dużo nakupowałaś. Co tu jest? Maseczka Soraya, regenerująca maska do stóp. Robić sobie spa stópek. Zmiękczenie stóp i pięt, ekstra zgoi miękkie, wygładzone stopy. Także zobaczcie sobie, no bardzo fajna rzecz. Tutaj macie napisane te ekstrakty różne. Muszę cały czas tą ostrość zmieniać, bo mi jakoś tak nie chce autofokus działać. <laughs> Stan skarpetki serduszka. Ale chyba będą za małe, bo ja mam rozmiar 41. A tu jest 35, 38, także nie wiem. Ale skład widzę dla mnie, bo jest bawełna, poliester, elastan, więc ja te materiały używałam. No ale czekajcie, otworzę je. No takie wydają się duże, ale no może... Chociaż nie, chyba wejdę. Słuchajcie, bo one się tak rozciągają, mają elastan. Będę testować, to dam ci znać. <laughs> Dam ci znać, czy weszłam w nie. Bo takie wydają się małe. No ja niestety mam dużą stopę. <laughs> Bo jestem wysoką osobą. No ale patrzymy dalej. Tu jest tyle rzeczy, wow. Carnival, maseczka nawilżająca, Beauty Queen, maseczka nawilżająca z maliną żurawiną, pielęgnuje, nawilża skórę, przywracając jej zregenerowany wygląd. Jakie słodkie, muszę wam to pokazać, zobaczcie sobie. Tak wygląda z przodu, to chyba w płachcie jest z takim nadrukiem. No super ekstra sprawa i tutaj zobaczcie na te ludziki na dole. No po prostu no to jest takie urocze i nie wiem, czy to nie jest jakaś koreańska. Tak, Made in Korea. No to wiadomo. Oni mają te rysuneczki zawsze przeurocze. Także będziemy testować. Znaczy ja będę. <laughs> Ja będę testować i zobaczymy, jak to się u mnie sprawdzi. Takie z olejkami z owoców są najlepsze dla mnie, no bo wtedy no, mam pewność, że to mnie nie uczuli.
Zobaczmy. Ulala, proszę bardzo. Maseczka z wodą lodowcową i papają. Też koreańska widzę, tak? Tak, tak. Także no jest szansa, że będzie dobrze nawilżała. Zobaczcie sobie. Taka z papają maseczka. No i też oczywiście są... Cała instrukcja jest wszystko podane, co trzeba zrobić. No i czekajcie, bo ostrość. No i co tu jest napisane? Wygładzenie, nawilżenie cery suchej i dojrzałej. No, owoc papai, woda lodowcowa, witamina B3, zwiększa elastyczność skóry, pomaga redukować widoczność zmarszczek. No, już pierwsze zmarszczki się pojawiają, także przyda się. <laughs> Kolejna maseczka, Liren, mikropeeling. Nie, to peeling jest, tak? Głębokie oczyszczenie, lotos, bambus i lilia wodna, wyciąg z cytryny bogaty w witaminę A, C, PP, no i takie tam różne. To sobie zobaczcie, taka maska kolejna. Nie używałam też, nie znam tej maseczki i też ma, widzę witaminy, wyciąg z cytryny. I co ona ma robić? Usuwa martwy naskórek, głęboko oczyszcza pory, przywracając skórze świeżość i naturalny blask, kombinacja azjatyckich roślin. No i tam. Także no mam maseczek teraz tyle. Do wyboru, do koloru. I ostatnia już niestety rzecz. To jest pomadka do ust z Isany. Nie miałam, ale widzę, że tu jest olejek z pestek winogron i masło shea. Ale czy tu jest jakiś filtr? Zaraz, tak, SPF 10. SPF 10 i to jest bogata formuła zawierająca połączenie witaminy E, masła shea, olejku z pestek winogron, regeneruje szorstkie, spierzchnięte usta, pantenol i bisabolol wykazują działanie intensywnie regenerujące. Także taka pomadka. No i to by było na tyle. Tutaj mam te wszystkie rzeczy. Spróbuję wziąć je. Chociaż nie wiem, czy mi się uda. Także dziękuję Ci, kochana, za tą piękną paczkę. Naprawdę. Tu jest tyle rzeczy, że naprawdę jestem szczęśliwa i no i będę używać tych rzeczy, bo chyba mnie słuchałaś i wiesz, że pewne rzeczy w kosmetykach mnie uczulają, także tutaj z tego, co widzę na te wszystkie produkty, które są, no to wydaje mi się, że będzie wszystko ok. Także taka paczuszka od Asi. No i oczywiście będzie wielkie testowanie za jakiś czas. Może zrobię jakiś osobny film, może jakoś to wszystko połączę ze sobą, nie wiem. <laughs> Zobaczę, ale te skarpetki są mega urocze. No sami powiedzcie, no po prostu hit, hit. A tą gumkę już dzisiaj zakładam.
Także, kochani, tak jak widzieliście, open boxy zrobione. Teraz napiszę do Asi wiadomość, że otrzymałam od niej już paczuszkę i naprawdę nie spodziewałam się tylu <laughs> rzeczy. I naprawdę dzięki, dzięki serdeczne. Już otwieram tą gumkę i zakładam, bo to jest po prostu, no to jest takie urocze. No nie mogę, no po prostu no nie mogę. Jakie to jest urocze, no zobaczcie. <laughs> No to jest hit jakiś, ale super. Będę sobie nosić taką kokardkę dzisiaj. Ciekawe, co Radek powie, jak zobaczy. Bo powie, no każda wariatka ma w głowie kokardkę. No. Ja już, kochani, będę kończyć ten film, no bo chciałam po prostu wideo zrobić tylko z otwieraniem paczek. Także żegnam Was serdecznie, dziękuję za oglądanie i dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście taki zbiorczy test maseczek do twarzy, które właśnie, no mam tam już się nazbierało trochę, to dajcie znać, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć. Ściskam Was ciepło, pozdrawiam, do następnego filmu, pa pa!